Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj po pierwsze będę robił miksturki, po drugie zdobędę materiały na nowy domek, no i po trzecie, no ten nowy domek zacznę. No więc po pierwsze miksturki. I tak jak mówiłem, że zacznę ten domek, no skończę go dopiero w następnym odcinku. Niestety mój pies tutaj hałasuje, no ale co poradzę. Muszę montować szybko. Dobra, miksturka siły. Miksturka siły na pewno mi się przyda, no żeby zabić dragona szybciej i efektywniej. Będę miał zenchantowany diamentowy miecz z miksturą siły, to go zabiję na kilka, kilkanaście uderzeń, więc naprawdę to się przyda. A miksturki prędkości, które właśnie teraz robię, to właśnie przydadzą mi się na uciekanie, no i biegnięcie od pierwszej wieży do drugiej, bo te najłatwiejsze zbiję łukiem, a te trudne no po prostu wejdę, zablokuję i zniszczę. No a więc dobra, już tutaj wkładam te miksturki i dobra, dam wam przyspieszenie, jak te miksturki robię, no bo nic ciekawego, no ale muszę pokazać, żeby odcinek nie miał 5 minut. Drugi cel odcinka, zbieranie materiałów. No więc jak widzicie, no na ten domek potrzebuję naprawdę dużo drewna. Kamienia też będę potrzebował dużo, więc no teraz będziecie mieli taki fajny timelapse.
Trzeci cel odcinka: znalezienie terenu do domu. Postanowiłem odliczyć około 40 bloków od portalu, żeby mieć go dość blisko. No i tutaj gdzieś będę robił ten domek, więc no. Czwarty cel odcinka: przygotowanie terenu do domu. No, że nie jest to perfekcyjnie płaska powierzchnia, no to będę musiał no, wykopać trochę tego piasku, no abym miał na czym ten dom zrobić. Podłogę, tak? No a więc przyspieszę wam ten film, aby nie marnować czasu. No i tak na razie wygląda teren, no i za chwilę go powiększę. A więc sposób na wybudowanie tego domu wygląda tak. I ten tutaj domek, ten koncept domku zrobiłem na kopii mojego świata. I teraz no spróbuję go zrobić. Najbardziej podobnego, więc przejdźmy do roboty.
Jak widzicie, wykopałem jeszcze jedną warstwę tutaj tego piasku, co została. No i teraz mam bardzo dużo miejsca, więc zacznijmy oczywiście od krawędzi, czy też no od szkieletu tego domu. No i potem dopiero ściany, podłoga i dach. Dach raczej będę robił w kolejnym odcinku dopiero. Więc dobra. Ta papuga mnie wnerwia, zaraz ją zabiję, ale to za chwilę. I teraz tutaj po dwa bloki, żeby były drzwi. A tutaj z góry całe zabuduję. Dobra, przyspieszę wam ten proces, ponieważ po co marnować czas. Dobra, tutaj dolną podstawę tego szkieletu już zrobiłem, no to czas na górną. Ogólnie zawsze daję muzyczkę, ale tutaj ten klip ma tylko 11 sekund, więc nie dałem. No tak jak mają przynajmniej tak 20 sekund daję, co nie? Więc dobra, mam już zrobiony szkielet domu. Wygląda ładnie, ale o, takie coś zrobię. Tylko to będzie na ścianie przedniej, na innych nie daję, przy tych rogach. I dobra, teraz jedynie muszę ogarnąć szkło. Na razie tutaj położę bruk, żeby pamiętać, jak położyć kamienne cegły, bo przepalę ten bruk na kamień i z kamienia zrobię kamienne cegły. Więc dobra. Dobra, jak widzicie, tutaj mam generator kobla i sobie tak chwilę tutaj kopałem przed chwilą, bo miałem ledwo stack, a zaraz wam pokażę mój ekwipunek i zobaczycie, że mam już, no, prawie dwa staki. Za chwilę będę miał, położyłem tu obsydian, że sobie mogę po prostu przycisnąć i no będę ciągle niszczył tylko ten kamień, bo obsydianu nie zdążę. No a zanim bym zdążył, no to kamień, bo on się odnawia tutaj w... No czasami to od razu się pojawia, ale czasami trzeba czekać tak sekundę, nie? A obsydian bym tu niszczył z 2 minuty przynajmniej kamiennym kilofem, bo żelaznym mi ponad pół minuty wtedy zajęło w 7. odcinku. Więc dobra. Mam już dużo, więc no, jak widzicie, mam już prawie dwa staki, a miałem ledwo stak tuż przed nagraniem. Więc dobra, jak widzicie, tutaj sobie przepalam ten kamień, zrobię te kamienne cegły i pójdę tam powypełniać.
No i okej, pierwszą ścianę mam już prawie zrobioną. Później jeszcze wybiorę się po drewno dębowe, bo te drzwi mają być z dębu, no bo każde inne nie pasują i są brzydkie. A mój dowód to to, że testowałem to na mojej właśnie kopii świata i właśnie najlepiej pasowała do tego drewna plus tego kamienia, tych cegieł, para drzwi dębowych. Więc wybiorę się po dąb, drzewa z dębu trochę zbiorę. Oczywiście wezmę te, jak to się mówi, sadzonki i sobie zasadzę i trochę więcej, ponieważ jeszcze podłogę zrobię z tego i będzie tak ładnie wyglądało. Dobra, teraz jak widzicie robię, jak to powiedzieć, odstępy pomiędzy oknami, szybami. Tylko właśnie nie wiem, czy mi starczy tych kamiennych cegieł. No ale właśnie chcę, żeby ten odcinek był krótki i przyspieszę po prostu te kładzenie tych bloków i w ogóle te nudne fragmenty. Próbuję zrobić ten odcinek jak najkrótszy, jaki mogę, no ale też, żeby nie miał 10 minut, co nie? Tylko. A jeżeli jeszcze to oglądacie, no to znaczy dla mnie dużo, no bo wiecie, średni czas oglądania to takie 2 minuty, czasami nawet minuta, nawet mniej, więc no, czyli no, że w większości ktoś wchodzi, minutę ogląda, no i sobie wychodzi.
Bo to chciałbym, żebyście zasubskrybowali, ponieważ no bardzo się staram, jeżeli oglądacie do tego momentu, to naprawdę dziękuję.
Jakby dla mnie to nadal coś, bo przynajmniej ta osoba wie, co no robię w tym filmiku, tak? Moje filmy może nie będą za ciekawe, no ale no, co poradzę, no. Na początku to ja próbuję, no oczywiście, pokonać Minecrafta, a potem będę robił jakieś super budowle i projekty. I dobra, rozgadałem się, ale zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj właśnie położyłem szkło, położyłem cobblestone właśnie, żeby te drzwi miały na czym stać, a nie tylko na samym piasku. I dobra, no tak na razie wygląda domek. Z boku tutaj widzicie, no wygląda git. Ok, tutaj już mi się przypaliło troszeczkę tego szkła, piasku, więc idę kolejną tutaj dawkę. <laughs> Nie wiem, czy to tak mógłbym powiedzieć. No, idę wypełnić te niektóre ściany. No, świetnie, parkour mi się nie udał. Nie no, zawodowy parkour, wiecie, hehe.
Ech, nie mam co mówić kompletnie, nie? Bo nic w tym odcinku nie robię. No miałem robić ten domek. No ale no, patrzcie, chodzę w kółko i to jest 30% odcinka. Muszę naprawdę to poprawić, przepraszam. Tu się akurat szczero wypowiem. No i jak widzicie, tutaj się już szkło robi. Mam już 14. Jest noc, więc szybko przebiegnę, bo nie chce mi się tyle walczyć z mobami. Mam 22 level. I niestety straciłem ten level. Zobaczycie to za 5 minut, albo nie wiem w sumie za ile. Ponieważ nudziło mi się, miałem lagi, byłem zdenerwowany, no i wchodziłem sobie do lawy i się zabijałem. Oczywiście żadnych itemów nie straciłem, chyba. No ale po prostu z nudy to zrobiłem i teraz mam drugi level aktualnie, albo trzeci. No ale to mogę prosto nadrobić, po prostu wyjdę tutaj na zewnątrz, powalczę 10 minut z mobami, po prostu kamienny miecz, 3 bloki, trochę jedzenia. No i to mi wystarczy, nie? W sumie bym sobie nagrał taki filmik, jak walczę z mobami. Możliwe, że to będzie tak, pomyślmy, 12 odcinek z serii. Nie wiem, bo mam plan na pewno na kolejny odcinek już gotowy w momencie, jak montuję ten. Więc no, na szczęście mam pomysły na nagrywanie odcinków, bo kiedyś pamiętacie, w sumie nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś no nie miałem pomysłów i regularność umierała, zasięgi umierały. No i cóż, to był taki 2020 w sumie można powiedzieć, 2019, druga połowa. No ale już tak nie jest, prowadzę serię. O, jak widzicie, tutaj mam już kolejne szkło. O, niestety źle położyłem. No i dobra, to tutaj wykończę, ale mi zabraknie na 100%. Dobra, no przyspieszę te nudne fragmenty i dam muzykę. Ech, szkoda, że tak szybko czas mija, bo już 9. odcinek, a czuję się, jakbym przed chwilą nagrywał trzeci. Okej, położyłem już wszędzie szkło, więc to już mam wypełnione, ściany są gotowe. No i teraz tylko dwie rzeczy pozostały, oprócz drzwi. Podłoga oraz dach. W tym odcinku jeszcze zrobię podłogę, <laughs> przepraszam. W tym odcinku jeszcze zrobię podłogę i początek dachu, ale dach sam już dokończę w następnym odcinku.
I no generalnie następny film będzie bardzo ciekawy, ponieważ zwiedzę dwie takie fajne rzeczy, a to zdradzę dopiero gdzieś pod koniec odcinka. Aha! No, żem się teraz dał. Ech, dobra. Czy w ogóle da mi się to zabudować tak w pełni? Nie wiem. Spróbuję. Ale to już widać, mam tylko, no, 10 bloków, a tu z 20 do zapełnienia. Dobra, jeszcze tu zapełnię, najważniejsze. Okej. Mam ledwo połowę życia, więc się najem. No i dobra. Pokażę tutaj, jak będzie coś ciekawego, bo na razie nic nie robię, tylko się kręcę. Dobra, jestem. Mam kolejne schody. I lecę do domku. Ale zanim jeszcze kolejne tutaj sobie dorobię schody. I dopiero idę. Co ten zombie tam robi? Dobra, tak na razie prezentuje się domek. Jak widzicie, jest dość dobrze. Mi się on podoba. Mam nadzieję, że wam też. Tutaj jeden schodek zabrak. No ale to za chwilę zdobędę. Tą dziurę nie wiem, kiedy wypełnię. No tutaj macie tył. Tu macie bok. Mi się no generalnie podoba taki styl robienia domu, bo testowałem wiele, wiele materiałów, w jaki sposób to zrobić, więc dobra, jestem i robię kolejne schody. No i pierwszy poziom schodów zrobiony. Okej, tutaj jeszcze położę schodki tako na rogach. Tak nie, ten tutaj wykopię. O, w taki sposób, takie trzy na rogu. Będzie to, no, trochę ładniej wyglądało. I dobra, idę pozbierać trochę drewna z dębu. A co to? Dobra, mam tutaj drzewo. To też ciekawe.
No i nareszcie drzwi mam. Więc to dobrze. No i niestety wykorzystałem całe moje deski. A więc dobra, teraz postawię sobie pochodnie. Jedna część tutaj tej podłogi to będzie właśnie te deski, a druga część to będzie terakota, taka zwykła, bo pójdę znowu na ten biom i wykopię. A tak w ogóle patrzcie na to, tu po lewej. Normalnie X-ray. Dobra, wybieram się na ten biom, po tą terakotę. Dobra, wydaje mi się, że tak wystarczy, ale nie jestem pewien, bo zapomniałem wymiaru domu. Okej, skopię jeszcze te drzewko i mogę wracać do domu. Ech, kurde, już 20 minut i no, za chwilę będzie. O, 30 sekund. Nie wiedziałem, że ten odcinek taki długi będzie. No ale cóż, mam jeszcze 7 minut do zmontowania, więc zobaczę, co mi się uda z tego wyciąć. No i niestety mi się już skończyło, zostało tylko 6. No ale to zastąpię drewnem albo kamieniem. Kurde, drewna też dużo potrzebuję. Ponad 18 bloków, tak mi się wydaje. Więc dobra, jak widzicie, tutaj zasadzam i spróbuję, żeby urosło. I potem skopię.
Zaatakował mnie, nawet się nie spodziewałem. Dobra. No więc wykończę tutaj szybko. No jeszcze muszę dwa bloki skraftować, ale nie da się, więc muszę więcej. Okej. To też zamienię w sumie na drewno. Albo w sumie tylko środkowy pasek. Nie wiem, co tu w sumie dam. Położę na te no, bloki. No ale się zobaczy. W następnym odcinku oczywiście. Kurde, już 22,5 minuty. 22,5 minuty mam na myśli. Dobra. Za chwilę będę odcinek kończył. No bo dach robię w następnym. No i tak wygląda domek na dziś. W następnym odcinku tylko dokończę dach. No i w sumie to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, ponieważ to już koniec. Kolejny odcinek oczywiście w czwartek. Na szczęście są ferie, więc mam czas. Ech, no i co? Do następnego. Cześć.